Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z gry Planet Crafter. Moi drodzy, dzisiejszy odcinek jest inny niż wszystkie, ponieważ pokażę wam, jakim dobrodziejstwem są drony, jak pracują, jak nam pomagają, a my co? Tylko sobie siedzimy i oglądamy, jak latają w tej i z powrotem, pomagając nam w codziennych obowiązkach. Także moi drodzy, zapraszam was do kolejnego odcinka, sprawdźcie swoje butle z tlenem, nie sprawdzajcie odkurzacza i co? Zobaczmy, jak pracują drony. Jeszcze raz. No dobrze, moi kochani, ja już jestem w grze, jak widzicie, mam już kompletną terraformację, prawie oczyściłem całą tą planetę. Oczywiście wrócimy tutaj, bo wam obiecałem, że jeszcze użyjemy tego teleportera, żeby wybrać się do innego miejsca, żeby zarobić jakieś tam teratokeny. Ale moi drodzy, dzisiejszym tematem przewodnim są oczywiście drony. Moi drodzy, jak to wykombinować i poszukać drony? No to oczywiście musimy mieć takie urządzenie jak stacja dronów. Ja sobie tutaj zaznaczę, co jest mi potrzebne. Płytki drukowane na pewno mam. I moi drodzy, raz, dwa, trzy i tutaj jeszcze pręt nad stopu. Tutaj oczywiście ogniwo termojądrowe mam, oka. I tu jest jeszcze pręt osmowy. Ok, i moi drodzy, trzeba pamiętać, żeby odblokować sobie taką stację dronów, no to musimy mieć dość wysoki stopień terraformacji i musimy pamiętać też o tym, że to wymaga, no niestety, bardzo dużo prądu. To jest taki minus i moi drodzy, ja może stację dronów sobie gdzieś tutaj w tym miejscu postawię. Czekajcie, to będzie taki, moi drodzy, poradniczek. Ja sobie tak jakoś bym tutaj ustawił. O, tu, tylko troszeczkę mi blokuje, ale czekajcie, o. Nie wiem, czy postawię. A udało się. Czekajcie, tutaj bliżej, bliżej. Dobra, jest. I moi drodzy, teraz bardzo ważna, istotna rzecz. Mianowicie, zobaczcie. Mamy dron P1. Tylko ten dron P1 kompletnie wam nie polecam, ponieważ one są okropnie wolne i nie ma sensu ich używać. Polecam tylko i wyłącznie dron P2. One są znacznie szybsze, ale jest jeden wyjątek. Jeżeli używacie moda na drony, to możecie używać drona P1, ponieważ w ustawieniach modyfikacji możecie sobie zwiększyć jego prędkość. Także ten dron P1, jeśli chodzi o moda, to jest ok, możecie go używać. I moi drodzy, ja tylko nie wiem, czy ja sobie przygotowałem i kupiłem dron P2, bo ja mam tylko i wyłącznie, moi drodzy, modyfikację stacking, jak widzicie. Tylko się tutaj napiję, chyba nie zamówiłem sobie tego drona. Nie, nie, nie zamówiłem sobie drona, więc sobie go kupimy. Poczekajcie, tutaj gdzieś jest na pewno dron P2. Użyj tego na ekranie schematów, a odblokować nowy schemat. No troszeczkę kosztuje, także musicie mieć trochę kasy. Jak widzicie, mam tutaj 5007... Boże, co ja mówię? 57 tysięcy? 57 815, także mam na tego drona jest mnie stać i okej, wysyłam sobie rakietę, rakieta zaraz wróci z nowym chipem. I moi drodzy, co jest jeszcze ważne, tylko ja nie wiem, czy ja to mam, mianowicie musimy sobie wysłać rakietę wizualizującą drony. Tylko nie wiem, czy ja to mam. Chwileczkę, czekajcie, może ja to mam. Satelita mapująca rakieta, to jest tutaj rakiety informacyjne. Tutaj macie te rakiety terraformujące planetę, a tutaj informacyjne. Rakieta mapująca, rakieta informacyjna i rakieta informacyjna na obszarze toksycznym. Dobra, moi drodzy, musimy mieć schemat, jeśli chodzi o tą rakietę, żeby po prostu podglądać, moi drodzy, gdzie są te drony, gdzie one tam spacerują. I to jest chyba ta, o, tak jest, rakieta wizualizująca drony. I zaraz sobie to zrobimy, tylko trzeba będzie troszeczkę poczekać, aż wróci rakieta handlowa. Niestety nie mam tych chipów, które przyspieszają te rakiety, więc musimy się uzbroić w cierpliwość. I moi drodzy, dwa te elektroniczne płytki i oczywiście dron. Pręt nad stopu, sorry. Także lecimy i wysyłamy tą rakietę. Jest ona dość charakterystyczna. Dziwnie tak wygląda, no ale okej. I moi kochani, tutaj sobie wyślemy tą rakietę. To jest to. No widzicie, dość dziwnie wygląda, ale dzięki temu, jak sobie weźmiemy na przykład M, to będziemy widzieć, gdzie te nasze drony się podziały. Tak to wygląda. I moi drodzy, okej. Tutaj sobie rakietę wyślemy. Niech ona leci. No dobra, mamy to. Oczywiście będzie jeszcze jeden odcinek, ale to będzie już ostatni. Dobra, mamy to ogarnięte. I moi drodzy, teraz tak, po wybudowaniu sobie tej stacji dronów, no to przy każdej skrzynce polecam wam po prostu zakupić te lepsze skrzynki P2, bo one mają większą pojemność, ale zobaczcie, przy każdej skrzynce macie taki trybik. I tu macie zapotrzebowanie oraz zaopatrywanie. Zaopatrywanie to, moi drodzy, tylko i wyłącznie w rzeczach, których będziecie zaopatrywać nasze skrzynki, gdzie drony mają iść i zbierać dane zasoby. Tak jak na przykład tutaj nie macie nic, ale drony to wychwycą, także spokojnie. I przykładowo, ja jeszcze nie mam żadnego drona, muszę poczekać, to wybierzemy się do wszystkich ekstraktorów, żeby to ładnie ogarnąć. To może najpierw ekstraktor zeolitu. Ok, to jest ten właśnie ekstraktorek. I tutaj sobie klikamy, wybieramy sobie oczywiście zaopatrywanie i wybieramy tylko i wyłącznie zeolit. Teraz drony będą wiedzieć, gdzie wybrać się po zeolit, bo tutaj ten trybik się pojawił po wybudowaniu tej stacji dronów. Ok, zeolit mamy ogarnięty. Teraz sobie wybierzemy może, tylko tak powinienem, no niech będzie OSM. Ok. I tutaj oczywiście zaopatrywanie OSM. Dobra, bo jak wiecie, jest to ekstraktor P3, on wydobywa w danym miejscu tylko dany surowiec, gdzie ten surowiec występuje. Teraz sobie weźmiemy Wolfram. Ok, i tutaj sobie klikamy Nie wiem, czemu mi monitor nagle wyłączył się, mam nadzieję, że będzie dobrze. Czekajcie, Wolfram. Tylko gdzie jest Wolfram? Okej, jest tutaj. Oka, czekajcie, teraz może to mamy aluminium. Okej. I tu oczywiście zaopatrywanie w aluminium. I teraz może obsydian. Okej, i zaopatrywanie oczywiście tak jak wcześniej w obsydian. I to jest chyba wszystko, chyba że coś pominąłem. Iryt jeszcze, czyli te czerwone kropki, <laughs> kulki. Okej, no ich tutaj tego irydu nie mam za wiele, ale niech będzie. Czekajcie, ten iryd gdzieś tutaj powinien być. Mam. Dobrze, i teraz tak, obsydian, robak czarny. No, <laughs> sorry, tak to nazwałem. To jest taka moja nazwa i to jest chyba wszystko, dobra. I teraz wracamy do bazy i mamy, moi drodzy, zaopatrywanie, czyli stamtąd nasze drony będą lecieć i zabierać zasoby, ale teraz trzeba im powiedzieć, gdzie mają te zasoby przynosić. Także, moi drodzy, to będzie najprawdopodobniej ta skrzynka i potrzebujemy, moi drodzy, trochę osmu, ale wiecie co, ja się pozbędę jednych rzeczy, no tych obsydianów, mam tak mało miejsca w tej skrzynkach, że to jest masakra jakaś, więc żelaza jeszcze troszeczkę wezmę. Dobra, obsydian też zabierzemy, bo jest go za dużo. Na potrzeby tego odcinka muszę troszeczkę mieć mniej tych rzeczy, bo to się nie da. Dobra, okej. Okej, moi drodzy, i o co tu chodzi? Mi przede wszystkim chodzi o to, żeby zarabiać, czyli co jest najdroższe, jeśli chodzi o teratokeny. Tutaj wam zaraz pokażę, co jest najdroższe, mianowicie możecie sobie sprawdzić to tutaj. I najdroższe, tylko właśnie tu macie cenne przedmioty, tu macie 25 teratokenów, kwarc, 8 materiał i zobaczcie, przesuwamy, przesuwamy i co się okazuje, że największą wartość ma, moi drodzy, ogniwo energii termojądrowej. Ciastki nie, ale ogniwo energii termojądrowej jest najcenniejsze i musimy sobie zrobić taką mini fabrykę. Czyli tak, moi kochani, ja tutaj sobie zacznę tworzyć te ogniwo energii termojądrowej i moi kochani, ja sobie później jeszcze ustawię coś takiego, żeby te drony automatycznie załadowały mi rakietę tymi ogniwami. Więc moi drodzy, tutaj sobie wchodzimy w trybik i tutaj zapotrzebowanie i ustawimy sobie na ogniwo energii termojądrowej, a żebyśmy nie musieli przychodzić, żeby ta rakieta startowała, włączamy tutaj tą opcję. I tutaj zobaczcie, jest zapotrzebowanie w ogniwa energii termojądrowej, a skąd drony mogą wiedzieć, że właśnie Mają stąd zabierać te ogniwa, no to moi drodzy, oczywiście bierzemy trybik i tutaj mamy zaopatrywanie i klikamy sobie w ogniwo energii termojądrowej. I tutaj cały czas to działa. Warto też sobie zrobić drugi taki wytwórnik, żeby na przykład jakby nam brakły, bo zobaczcie, cały czas są pobierane zasoby i jest to zasoby takie jak obsydian bodajże, kwarc pulsarowy bardzo szybko się kończy, więc fajnie byłoby zrobić taki drugi zasobnik z kwarcem, żeby się od razu produkował, nie? Także moi drodzy, zrobimy sobie taki zasobnik. Ja sobie tutaj kliknę, co jest mi potrzebne. O, OSM też mi się kończy, to trzeba o tym pomyśleć. Dobra, i może weźmiemy go tutaj gdzieś, o, tak, żeby nie przeszkadzał, jak będziemy przechodzić. Także tutaj, a czekajcie, co ja to wziąłem? Chyba nie to, co trzeba. Okej, mamy to. I widzicie, chyba teraz już przestało działać, bo czegoś brakuje. Więc poczekajcie, Lofcio, zaraz to naprawicie ten autowytwórnik. Okej, oczywiście prądu mam na tyle. I tutaj sobie, moi drodzy, ustawimy kwarc pulsarowy, bo kwarc się pewnie skończył. Tak jest, skończył się kwarc, więc, moi drodzy, cały czas będzie wytwarzany tutaj kwarc. I najprawdopodobniej, o, widzicie? Takie są właśnie zasoby potrzebne. Kwarc przede wszystkim. I teraz znowu czekamy na kwarc. A kwarc też potrzebuje jakichś cennych przedmiotów. Taki jak nabój, uran, OSM, iryd. Iryd też mi się kończy, więc trzeba będzie zaznaczyć, żeby nasze drony pobierały iryd i przynosiły tutaj. Więc warto to sobie zrobić. Także, moi drodzy, zapotrzebowanie na co będzie. Można tu wybrać kilka opcji, przede wszystkim iryd. Możemy dodać kolejny przedmiot, może być to OSM, może być to, moi drodzy, co jeszcze takiego cennego? No, obsydian na przykład. I jeszcze, no chyba wszystko, bo ja więcej tam rzeczy nie mam. No tam było jeszcze aluminium, no ale niech będzie. Albo wiecie co, odznaczmy sobie aluminium, bo to będzie za dużo. Ja wam po prostu chcę pokazać, jak to działa. I moi drodzy, tu jeszcze jest taka jedna ważna rzecz, mianowicie, moi drodzy, możemy zaopatrywać przede wszystkim w żywność. I czekajcie. Dobra, znalazłem. I zaopatrywanie w T2 pokarm dla zwierząt i nasze drony mogą nawet karmić nasze zwierzaki, także jest to naprawdę bardzo użyteczne. I tutaj, moi drodzy, sobie ustawimy w trybiku zapotrzebowanie na pokarm T2. I w ten sposób, jak oczywiście rakieta zaraz wróci, no to kupimy sobie kilka dronów, tylko tak jak mówię, jeżeli macie moda, wystarczy P1. Ja nie chciałem P1, tylko P2, bo są szybsze, a nie używam tego moda na szybkość dronów. I tu, moi drodzy, widzicie, że już przestało coś działać, więc potrzeba jakichś zasobów. OSM, Zeolit, podejrzewam, że OSM się skończył. Tak, nie ma OSM-u. Widzicie? I tutaj drony... Co się dzieje? Czyżby już fruwały?
Nie, jeszcze nie, tylko nie wiem, czemu się tak pokazały, ale mówię wam, twórcy dopracowali te drony do perfekcji, bo bardzo często się zacinały, nawet jak daliśmy wysoki priorytet, to one po prostu stały w tej bazie i nie chciały się ruszyć. I zobaczcie, bo tutaj można ustawić priorytet, o tym właśnie mówię. Daliśmy na przykład dużą, tam no, wysoką, bardzo wysoką, najwyższy i tak dalej, i tak dalej, ale one nie chciały za nic, moi drodzy, pracować. Tak to wyglądało, także moi drodzy, czekam jeszcze na rakietę. To będzie dość krótki odcinek, bo to jest tylko i wyłącznie poradnik. Wróciła rakieta handlowa, także okej. I moi drodzy, zanim sobie weźmiemy dron, mamy już tego drona, to tutaj sobie damy zapotrzebowanie na ogniwo energii termojądrowej, tak samo jak tutaj zapotrzebowanie na ogniwo energii termojądrowej. Więc moi drodzy, działamy i musimy podejść do stacji i sobie, aha, przede wszystkim odblokować ten chip. I tutaj go sobie odblokujemy. Mamy dron P2, on nawet fajnie wygląda. Okej, jakie są potrzebne rzeczy. I moi drodzy, jak najwięcej tych dronów sobie zrobimy. Im więcej, tym lepiej. I moi drodzy, myślę, że tak, ja wiem, z 10? Albo dajmy nawet 15 dronów. Dobra, 20. <laughs> Okej. I teraz, moi drodzy, oczywiście... Czekajcie, bo już coś się odzywa, że głodny. Dobra, mamy to i 20 płytek. Ma też, jak widzicie, lepsze składniki, oczywiście 20 nadstopów. Ok, i teraz będzie mi potrzebne chyba woreczki. Także mam 20 woreczków. Wybuchowy proch oczywiście, o to chodzi. I moi drodzy, lecimy do stacji dronów. Nie tworzymy je tutaj, czy też tutaj, czy po prostu w tym zaawansowanym warsztacie nic tutaj nie robimy. Tylko i wyłącznie, moi drodzy, tutaj je tworzymy. I moi drodzy, działamy. I one od razu wylatują do pracy. Dobra, chyba wszystko, tak. Już nie mam. I moi drodzy, tu jest to, co one będą robić. I moi drodzy, te drony od razu zasuwają po składniki. Ja wam pokażę co i jak. Zobaczcie, rozdzieliły się i jadą. Gdzie jadą, moi drodzy? Przede wszystkim najprawdopodobniej po Iryt, a dalej polecą pewnie po Osm. Oczywiście jakbym miał tutaj modyfikację, mógłbym w modyfikacji ustawić 190 prędkość i one by ziup. Szybciutko, szybciutko, nie? No ale one właśnie... A my możemy tutaj przede wszystkim pilnować, żeby nam wszystko ładnie działało, żeby zasoby działały i tak dalej. Tutaj nie mam żadnego zaopatrywania ani zapotrzebowania, bo to jest niepotrzebne. Tutaj mam główną skrzynkę, w którym właśnie mam te surowce i widzicie, tu już jest zajęte, czyli drony już mają przygotowane miejsce na surowce. Tak to wygląda, moi kochani.
Jeśli chodzi o Planet Crafter. I teraz zobaczmy, jak to wygląda. One zanim wrócą, trochę czasu upłynie. I co ciekawe, jeszcze bardzo fajna rzecz, mianowicie one nie muszą lecieć w ten sposób, że na przykład chcemy się dostać na tamtą górę, to musimy przede wszystkim tutaj lecieć do góry, musimy omijać przeszkody i tak dalej, jak tam dojdziemy i tak dalej, myślimy nad tym. Moi drodzy, nie. Drony przenikają przez wszystko, przez góry, przez wodę, przez ściany, a nawet przed naszą bazę. Można powiedzieć, że są takie pracowite duszki, <laughs> że tak powiem. Tak to wygląda. I moi drodzy, to dzięki temu one bardzo szybko dotrą do naszej bazy. Przenikają przez góry, przez lasy, przez kompletnie wszystko. I czekamy, moi drodzy, zaraz się tutaj drony pojawią. Warto by można było zobaczyć, czekajcie, tak chcę się ustawić idealnie, żeby wam to pokazać, czyli drony będą, czekajcie, no może tutaj je zobaczymy, albo chodźcie, może tutaj na górze, bo one zaraz się pojawią i zobaczcie, jak przenikają przez ściany i zaopatrywują nas w potrzebne surowce. Okej, chyba lecą, tylko gdzie ja je zobaczę, to nie wiem. Troszkę gra mi się zacina i nie wiem czemu, a nie powinna, bo jest nowy silnik tej gry. Czekajcie, już powinniśmy widzieć drony. I gdzieś tutaj... O, właśnie, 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 lecą, lecą. Widzicie, przenikają przez ściany, tam daleko. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Lecą nasze P2. Zobaczcie, i ziup, i ziup. Super, naprawdę to jest coś nieprawdopodobnego i oczywiście lecą po kolejne surowce, żeby nasza fabryka mogła ruszyć. Najprawdopodobniej co przyniosły? Iryt. Jeszcze będzie dostawa osmu. Można by tutaj, moi drodzy, nawet zaszaleć i wziąć więcej dronów. No kurde, 18, no co tam się będę pierdzielił. 18 dronów. O, za dużo. 18 i tutaj woreczków. O, akurat 18 na styk. Możemy też sprawdzić, czy jakiś dron nie leniuchuje. A tutaj macie. Widzicie? Wszystkie drony są w pracy. Aha, dobra. Także, moi drodzy, P2 robimy. Okej, widzicie? Jak je tylko robię, to one od razu wyruszają do pracy. Im więcej takich dronów, tym lepiej. O, zobaczcie, jak tu poleciały gęsiego. No coś niesamowitego, nie? Okej, teraz zobaczmy, ile droników jest. Ale ich 18 poszło. Mają co robić, nie powiem. Widzicie, rozdzielają się, bo to, co jest nam potrzebne, czyli OS, SM oraz Iryt, one się tym zajmują. I nawet jakbyśmy tutaj na przykład potrzebowali, przykładowo, nie wiem, no na przykład zaznaczymy sobie, że mamy zapotrzebowanie przykładowo na bakłażan, zapotrzebowanie na fasolkę, zapotrzebowanie nawet na glony, to drony oczywiście się tym zajmą, będą zbierać tutaj z mojego ogródeczka.
potrzebne surowce. Ale możemy też sprawdzić, czy jakiś dron nie leniuchuje. Najprawdopodobniej nie. Im więcej dronów, tym lepiej. Nawet ja na jednym moim save'ie na planecie Humble miałem 100 dronów, także przesadziłem mocno, ale to fajnie działało, ponieważ drony zasuwały i pracowały dla mnie bardzo, bardzo szybko. I tutaj wracają kolejne drony. Tam fabryka mi troszeczkę przystanęła. Ale zaraz zobaczymy drony. One już lecą. Pierwszego drona widzę. Piękny widok, naprawdę. Zobaczcie, jak to wygląda. Coś nieprawdopodobnego. I polecam wam właśnie takie drony sobie zrobić. Wy możecie zająć się zupełnie czym innym. Jedyny minus, że trzeba mieć dość wysoki stopień terraformacji. Moi drodzy, zobaczcie teraz. O, właśnie. Widzicie? Zbierają zasoby, czyli w przypadku bakłażany oraz będą też zbierać fasolkę. Widzicie? Ziup, ziup, ziup. I tutaj kolejne drony wylatują przez ścianę. I pozbierane są zasoby. Oczywiście. O Jezu, trochę przycina, no ale już nic na to nie poradzę. I moi drodzy, tu mam oczywiście iryt, ale nie mam osmu. Ale cały czas tutaj, moi drodzy... O, a, jeszcze jedna rzecz. Zobaczcie, że ogniwo energii termojądrowej zniknęło. Gdzie ono jest? No oczywiście, moi kochani, tutaj. Zobaczcie, widzicie? Już jest jedna rakieta załadowana, druga w połowie i nie musicie nic kompletnie robić, tylko po prostu patrzeć i zarabiać, jak to wygląda. Chyba wam w miarę fajnie wszystko pokazałem i tutaj oczywiście lecą najprawdopodobniej pod obsydian kolejne drony, tylko mają dalszą drogę do pokonania. A tutaj będzie, moi drodzy, zobaczcie, ile dronów zasuwa z OSM. Masakra. Wszystko możecie sobie zaznaczyć. Zaopatrywanie i zapotrzebowanie. Moi drodzy, to działa naprawdę fenomenalnie. Drony są tak zrobione i poprawione, że nie ma się czego przyczepić. Oczywiście byłoby szybciej, że ja bym sobie poszedł po ten OSM, ale po co? Ja na przykład drony pracują za mnie, a ja jestem zajęty czymś innym. Także tak to wygląda, moi drodzy. Leci, leci, leci pierwszy dron i zobaczcie, on najprawdopodobniej ma OSM, więc zobaczmy sobie, jak to wygląda w naszej skrzynce. Jeszcze to wam pokażę i będzie koniec. I zaraz tutaj przylecą drony, przyleciał, no i oczywiście przyniósł OSM, ale od razu znikło. A teraz kolejne drony i zobaczcie, zaraz zobaczymy w skrzynce OSM. O, widzicie? I ziup, od razu jest wykorzystanie OSM-u i tak dalej, żeby zrobić ten kwarcyt pulsarowy. Wow, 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 zobaczcie, jak zasuwają. I moi drodzy, najprawdopodobniej teraz już... Okej, widzicie? I dron zaraz zabierze ogniwo energii termojądrowej i będzie wysłana rakieta najprawdopodobniej. O, zobaczcie. Ładują teraz drugą rakietę. Jak pracują fajnie.
O, proszę, jak zasuwa. Widzicie, przenika przez wszystko, co jest tylko możliwe. I od razu leci po kolejne rzeczy. No i tak to, moi drodzy, wygląda, jeśli chodzi o drony. Pomagają nam, pracują. Wow, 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 zobaczcie. Widzicie, jak zasuwają? Im więcej dronów, tym lepiej. Jak nie mają co robić, a mają teraz, to one po prostu są tutaj. Tak to wygląda, moi kochani. Ja mogę się tylko przyglądać albo zająć się kompletnie czym innym, a drony pracują i wysyłają i zarabiają dla mnie teratokeny, które są mi mega, mega potrzebne. Bo moi drodzy, to wygląda tak, że nie musimy kończyć gry, odlatujemy. Nie, możemy wylądować na innej planecie i wszystkie te zasoby, teratokeny możemy zbierać dalej, żeby sobie unowocześnić znacznie wyposażenie. Ale to wam pokażę, moi drodzy, już w następnym, ostatnim odcinku, bo być może polecimy sobie na inną planetę, być może na Selenę, ewentualnie na Humble, chociaż Humble nie, albo na jakiś inny księżyc. Także moi drodzy, to już będzie wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy poradniczek. Mam nadzieję, że wam w miarę to wyjaśniłem. Oczywiście dział komentarzy zostawiam wam, piszcie, jakbyście mieli jakieś pytania, postaram wam się na te pytania odpowiedzieć. I wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć!